SłowoBoże na dziś, środa, 13 grudnia 2023 roku. Wspomnienie świętej Łucji, dziewicy i męczennicy. Czytanie z księgi proroka Izajasza. Z kim moglibyście mnie porównać, tak żeby mi dorównał? Mówi święty. Podnieście oczy w górę i patrzcie. Kto stworzył te gwiazdy? Ten, który w szykach prowadzi ich wojsko, wszystkie je woła po imieniu. Spod takiej potęgi i olbrzymiej siły nikt się nie wymknie. Czemu mówisz, Jakubie, i ty, Izraelu, powtarzasz? Zakryta jest moja droga przed Panem i prawo moje przez Boga pominięte. Czy nie wiesz tego? Czy nie słyszałeś? Pan to Bóg wieczny, Stwórca krańców ziemi. On się nie męczy ani nie nuży. Jego mądrość jest niezgłębiona. On daje siłę zmęczonemu i pomnaża moc bezsilnego. Chłopcy się męczą i nużą, chwieją się słabnąc. Młodzieńcy, lecz ci, co zaufali Panu, odzyskują siły, otrzymują skrzydła jak orły, biegną bez zmęczenia, bez znużenia idą. Oto słowo Pańskie. Psalm responsoryjny 103. Chwal i błogosław duszo moja Pana. Błogosław duszo moja Pana i wszystko, co jest we mnie, święte imię Jego. Błogosław duszo moja Pana i nie zapominaj o wszystkich Jego dobrodziejstwach. Chwal i błogosław duszo moja Pana. On odpuszcza wszystkie twoje winy i leczy wszystkie choroby. On twoje życie ratuje od zguby, obdarza cię łaską i zmiłowaniem. Chwal i błogosław duszo moja Pana. Miłosierny jest Pan i łaskawy, nieskory do gniewu i bardzo cierpliwy. Nie postępuje z nami według naszych grzechów, ani według win naszych nam nie odpłaca. Chwal i błogosław duszo moja Pana. Alleluja, alleluja, alleluja. Oto Pan przyjdzie, aby lud swój zbawić. Błogosławieni, którzy są gotowi wyjść Mu na spotkanie. Alleluja, alleluja, alleluja. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus przemówił tymi słowami. Przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni i obciążeni jesteście, a ja was pokrzepię. Weźcie na siebie moje jarzmo i uczcie się ode mnie, bo jestem cichy i pokornego serca, a znajdziecie ukojenie dla dusz waszych, albowiem słodkie jest moje jarzmo, a moje brzemię lekkie. Oto słowo Pańskie.